Witamy Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Proszę Państwa, w dwa tysiące ósmym roku zaobserwowano skutki światowego kryzysu gospodarczego, które odbiły się na polskim rynku pracy. W tej chwili obserwujemy drugą falę kryzysu i wiemy, że będzie miało to, to także odzwierciedlenie w polskim rynku pracy. Pogarsza się sytuacja pracodawców. Pracodawcy zapowiadają zwolnienia. Mamy przykład, fabryka Fiata, zapowiedź zwolnienia aż tysiąca pięciuset osób. Musimy jakoś temu zaradzić, musimy zadbać o istniejące miejsca pracy, a także wprowadzać przepisy, które będą stymulować rozwój nowych miejsc pracy. I właśnie o nowym projekcie dotyczącym tego zjawiska, o nowym projekcie zmian do kodeksu pracy opowie w tej chwili pan przewodniczący Adam Szejnfeld. Bardzo proszę.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Podstawowym postulatem pracodawców w Polsce, i to bez względu na to, czy, postula- czy pracodawcami tymi są podmioty publiczne, na przykład urzędy administracji, czy też przede wszystkim podmioty prywatne, firmy, przedsiębiorstwa i usługowe, i handlowe, ale przede wszystkim produkcyjne, jest zwiększenie elastyczności pracy. W sztywnym stosunku pracy upatruje się podstawową wadę, która powoduje, iż gdy firma przeżywa trudności, pierwszą reakcją jest zwalnianie pracowników z pracy. To oczywiście jest niebywale szkodliwe i dla samych pracowników, także w dłuższej perspektywie dla firmy, bo ona się pozbywa swojego największego kapitału, kapitału ludzkiego, ale oczywiście dla społeczeństwa i państwa, ponieważ rosnące bezrobocie generuje wiele problemów i patologii, łącznie z patologią szarej strefy. Dlatego jako Klub Platformy Obywatelskiej przygotowaliśmy nowelizację Kodeksu Pracy. Jej celem jest właśnie zwiększenie elastyczności stosunku pracy na polskim rynku. A dlatego tę dzisiejszą konferencję nazywamy elastyczność lekiem na bezrobocie. Chcemy osiągnąć cel, o którym wspomniałem, poprzez kilka ważnych rozwiązań. Na przykład poprzez zmianę definicji doby pracowniczej.
Ta korekta przepisu będzie powodowała, iż będzie łatwiej było planować także i indywidualnie czas pracy bez konieczności problemów, jakie stwarzają obecne przepisy. Te postulaty zgłaszane są nie tylko przez przedsiębiorstwa państwowe, przedsiębiorstwa prywatne, ale także przez urzędy i administracje, które chciałyby by niekiedy inaczej godziny otwarcia i zamknięcia urzędów ustawić, ale właśnie obecna definicja doby pracy uniemożliwia. Kolejnym rozwiązaniem jest wydłużenie okresu rozliczeniowego czasu pracy. Jak Państwo wiecie, dzisiaj czas pracy trzeba rozliczać w okresie do czterech miesięcy. My będziemy proponować, aby ten okres rozszerzyć do dwunastu miesięcy. Te dwa instrumenty są podstawową, podstawowym postulatem środowisk pracodawców. Zarazem bardzo wyraźnie chcę podkreślić, że zmiany, o których wspominam, nie naruszą żadnych praw pracowników, bowiem nadal artykuły sto trzydzieści dwa, sto trzydzieści trzy, między innymi te, które zobowiązują do zachowania minimum jedenastogodzinnej przerwy w dobie pracy i minimum trzydziestu pięciu godzin przerwy tygodniowo pracy będą oczywiście zachowane. Kolejną propozycją jest wprowadzenie modyfikacji dotyczącej przerywanego czasu pracy. Dzisiaj tylko nieliczne przedsiębiorstwa mogą korzystać z tego rozwiązania, bowiem przepisy wymagają, aby było ono wprowadzane li tylko układem zbiorowym pracy. My proponujemy, aby przerywany czas pracy mógł być też wprowadzany na zasadzie porozumienia pracodawcy ze związkami zawodowymi bądź też z reprezentacją załogi i wtedy większa ilość, żeby nie powiedzieć wszystkie przedsiębiorstwa, których załogi i szefostwo będą chcieli korzystać z przerywanego czasu pracy, będą mogli z tego korzystać. Kolejną propozycją jest zmiana przepisów dotycząca przerwy w czasie pracy. Dzisiaj, jak Państwo wiecie, taka przerwa może wynosić wyłącznie do jednej godziny. I nawet wtedy, kiedy i pracodawca, i pracownik, na przykład pracownik zwraca się do pracodawcy o dłuższą przerwę, nie można pójść mu na rękę. Wprowadzamy rozwiązania, które na bazie umowy, porozumienia między szefem a pracownikiem, pracownikiem będzie można wprowadzać dłuższą niż sześćdziesięciominutowa przerwa w pracy. To będzie także ułatwiać pracodawcom stosowanie tak czasu pracy, by dostosowywać do swoich potrzeb, aktualnego zakresu zadań, czy też podpisanych umów na wykonawstwo określonych usług czy produkcji. Inną naszą propozycją jest także wprowadzenie zmian dotyczących przepisów w zakresie zwracania dnia wolnego za pracę w dni wolne od pracy. Od pracy to najczęściej chodzi o sobotę. W sytuacjach, kiedy na przykład należy zwracać ten dzień wolny od pracy pod koniec okresu rozliczeniowego, tak de facto nie można zrealizować przepisów prawa pracy. Dajemy więc możliwość naszą nowelizacją, by można było wolne zwracać w danym okresie rozliczeniowym bądź w kolejnym następnym i dopiero wtedy, jeżeli w następnym nie będzie takiej możliwości, to zwracać w postaci ekwiwalentu pieniężnego. Chcę Państwu powiedzieć, że te propozycje, przynajmniej część z nich, nie są propozycjami nowymi, co bardzo jest istotne, dlatego że zostały sprawdzone jako skuteczne w wielu krajach w Europie, na świecie, ale także w Polsce. Na przykład inna kwestia związana z dobą pracowniczą, czy przede wszystkim wydłużony okres rozliczeniowy stosunku pracy, były wprowadzone w dwa tysiące dziewiątym roku ustawą z dnia pierwszego lipca i obowiązywały w ramach tego pakietu antykryzysowego, ale tylko na lata dwa tysiące dziewiąty do dwa tysiące dziesiątego. Dzisiaj mamy znów kryzys w Europie, drugą falę. Dzisiaj znów mamy skutki tego kryzysu odczuwalne w Polsce. Dzisiaj znów firmy bardzo racjonalizują zatrudnienie. Niektóre także, jak już wiemy, nawet podejmują decyzję o zmniejszeniu zatrudnienia, a tych przepisów nie ma. Chcielibyśmy więc, żeby one przywrócone zostały do polskiego systemu prawa i jako stałe przepisy na każdą okoliczność. Chcę podkreślić bardzo wyraźnie, że rozwiązania, o których mówimy, będą mogły być wprowadzane w życie, jeśli będzie porozumienie między pracodawcą a pracownikami w postaci związków zawodowych, a więc tutaj dialog społeczny i porozumienie społeczne między firmą a jej załogą będzie zawsze warunkiem wprowadzania i skorzystania z tych dobrodziejstw. Liczymy na to, że postulowane od lat rozwiązania dotyczące elastycznego stosunku pracy będą jednym z wielu, ale bardzo ważnych instrumentów ograniczenia, ograniczania sytuacji, z którą mamy dzisiaj do czynienia, czyli wzrostu bezrobocia. Dziękuję bardzo.